Za nami pierwszy weekend otwartej plantacji tu w Muniakowicach. My zaczęliśmy już w drugi weekend czerwca. U nas jagoda kamczacka i dni otwarte będą trwały jeszcze przez najbliższe dwa weekendy. Na naszej plantacji na dniach otwartych można spróbować wielu odmian jagody kamczackiej, porównać smak, zakupić oraz spróbować różne produkty z jagody kamczackiej, zakupić sadzonki. Te sadzonki, które u nas na co dzień są dostępne w ilościach hurtowych, w dni otwarte, my postanowiliśmy sprzedawać również w, de- w sprzedaży detalicznej, zaoferować naszym odwiedzającym nas klientom. Osoby, które do nas przyjeżdżają, mogą spróbować, sprawdzić, co dla nich jest najlepsze, jaki smak jagody dla nich jest najlepszy i kupić te sadzonki, które najbardziej im odpowiadają. Także zapraszamy jeszcze przez dwa kolejne weekendy na otwarte dni z jagodą kamczacką w ramach akcji Czas na polskie superowoce. Zapraszamy do Muniakowic.
Tak właśnie rosną na krzewach owoce jagody kamczackiej. Są bardzo proste do zebrania, mają bardzo ciekawe kształty, różny smak przy różnych odmianach. Zapraszamy serdecznie.
To jeszcze nie wszystko. Dni otwarte i promocja jagody kamczackiej to również nasze wizyty u kucharzy, piekarzy, pokazanie im naszego owocu, jaki jest on wspaniały i jak na wiele różnych sposobów można go wykorzystać w kuchni. Wszystko po to, żeby dać naszym odbiorcom, osobom, które są zainteresowane jagodą kamczacką, owoc dostępny przez cały rok w naszej kuchni, w naszym domu, w naszych restauracjach dookoła. Próbujcie jagodę na każdy sposób.